Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z Call of Duty Modern Warfare dwa, a dzisiaj mam dla Was ogromną garść informacji na temat pierwszego sezonu i nowej zawartości do Multika Modern Warfare dwa, na temat samego trybu D M Z, o którym do tej pory nie było nic tak naprawdę wiadomo, a dzisiaj między innymi zobaczycie z niego gameplay oraz parę słów na temat samego Warzone dwa kropka zero i wielu rzeczy właśnie związanych z tym tematem. Także moi drodzy, nie przedłużając, jeżeli jesteście ciekawi konkretnie jednej z rzeczy, o których będę mówił, to oczywiście w opisie macie rozdziały. Zachęcam serdecznie jednak do obejrzenia materiału od początku do końca oraz do pozostawienia łapki w górę. Bardzo serdecznie dziękuję. Zaczynajmy. Informacje zaczniemy sobie od tematu najbardziej gorącego i od tego, co mnie najbardziej interesowało na tym live streamie, bo tak wczoraj odbył się właśnie live stream, na którym wielu youtuberów grało w tryb D M Z, bo zostali oni zaproszeni do siedziby Infinity Ward. I dzisiaj też właśnie pod tym względem zobaczycie gameplay człowieka, który prowadzi Twittera Modern Warzone. Bardzo dziękuję za pozwolenie do użycia gameplayu. Czym zatem jest tryb D M Z? Jest to jeden z trybów gry w Warzone dwa kropka zero. To jest dosyć istotne, bo nie będzie to całkowicie osobny tryb, ale jak Warzone dwa ma tryby solo, duosy, trójki oraz czwórki, to do tego jest też tryb gry D M Z. Tryb D M Z to gra oparta na otwartym świecie, w którym sama narracja prowadzi nas do ekstrakcji, gdzie operatorzy mają całkowitą wolność w tym, co będą podczas danej rundy robić. Przed wylądowaniem na mapie możemy wybrać sobie jedną z paru misji dla naszej strony, dla naszej frakcji i dzięki wypełnianiu tychże właśnie misji na koniec rozgrywki dostajemy pewnego rodzaju nagrody, pewnego rodzaju bonusy i mogą to być na przykład unikalne skiny później do wykorzystania w danej grze, czy też w innym trybie, albo na przykład punkty doświadczenia, bądź też jakiś ich mnożnik. Na przykładzie chociażby Legionu z poziomu pierwszego, jak widzicie, jednym z zadań jest zdobycie na przykład trzy razy danego strongholdu. Strongholdy są to takie umocnione punkty, o których powiem wam za chwilkę, w których jest bardzo duża ilość graczy sztucznej inteligencji i wcale nie jest to takie proste. Jak widzicie, dodatkowo w tym przypadku mamy trzy zadania przed nami. Zdobyć klucz do takiego strongholdu, wyczyścić później taką twierdzę właśnie z wrogów, a następnie wyekstraktować się razem z informacjami, jakie zebraliśmy podczas całej misji. Naszą nagrodą jest Blueprint Pendulum i pięć tysięcy punktów doświadczenia. Prostszą misją z kolei jest na przykład Al-Qatala Informant, gdzie musimy po prostu włączyć jedną z wież U A V I w nagrodę dostajemy pięć tysięcy punktów doświadczenia oraz blueprint wzór Explicit Canvas. Sam tryb jest maksymalnie dla trzech osób w drużynie, natomiast deweloperzy powiedzieli, że istnieje możliwość robienia sobie dwóch trzyosobowych drużyn w samej już grze, tak aby stworzyć jeden duży sześcioosobowy zespół. Niestety nie do końca wiadomo jak na razie, w jaki sposób ma to wyglądać. Więcej informacji ma być też podane w przyszłości, a przede wszystkim w bardziej przejrzysty sposób, bo wczoraj nie zobaczyliśmy nic poza samym gameplayem, a i streamerzy chyba też nie do końca wiedzieli, co i jak z czym się je, dlatego te informacje są odrobinę momentami zdawkowe. Natomiast to, co się oczywiście rzuca od razu w oczy, to to, że gramy na mapie Al-Mazrah, czyli na tej, na której także będziemy walczyć w trybie Warzone dwa kropka zero. Rzuca się w oczy to, że jest bardzo dużo sztucznej inteligencji, graczy sztucznej inteligencji, który ten podstawowy poziom nie jest wcale jakoś bardzo wymagający. Jak graliście w tryb inwazji, no to doskonale wiecie, że nie jest to jakieś mega duże wyzwanie, a jedyne wyzwanie stanowią tak naprawdę ci bardziej opancerzeni żołnierze, na których po prostu schodzi więcej amunicji. Sytuacja natomiast wygląda zgoła odmiennie, gdy staramy się zdobyć jakąś twierdzę, bo już w samej twierdzy mamy inny poziom tej sztucznej inteligencji i żołnierze tam no, stanowią pewnego rodzaju problem momentami, bo stosują różnego rodzaju taktyki, używają na przykład tarcz balistycznych, starają się flankować graczy, więc to przypomina już czasami po prostu odrobinę większe wyzwanie. Podczas samej rozgrywki na całej mapie są trzy punkty ekstrakcji, z których w każdym momencie, kiedy chcecie, możecie wyjść, a gdy klikniecie odpowiedni guzik, to możecie zauważyć, jakie są wasze aktualne cele i różnego rodzaju oznaczenia na minimapie, które pokazują, gdzie jest na przykład twierdza, gdzie musicie iść, aby się wyekstraktować, gdzie możecie zdobyć to, gdzie możecie kupić sobie coś w sklepie i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak, ogólnie rzecz biorąc, D M Z jest pięć razy lepszy niż Hazard Zone Battlefieldowy, natomiast zdecydowanie mniej skomplikowane i w niektórych aspektach no po prostu gorsze niż Escape from Tarkov. Jeżeli moim zdaniem na te wszystkie informacje, które teraz mamy po obejrzeniu wielu gameplayów z tej gry, myślicie, że D M Z będzie następcą Tarkowa albo czymś, co sprawi, że nagle wszyscy gracze Tarkowa przejdą sobie na darmowego D M Z-a, który swoją drogą jest super, że jest za darmo, bo na pewno będzie miał swoje grono odbiorców, no to moim zdaniem niestety tak nie będzie. Dlaczego? Fajnie, że można w tym trybie zdobywać sobie pewnego rodzaju nagrody, które potem możemy wykorzystywać normalnie w grze, czego oczywiście brakło w Hazard Zone i dlatego też w ogóle ludzie potem w niego nie grali, no bo tak naprawdę nie było po co. Natomiast jedyna głębia, jak na razie w tym trybie, jaka jest, to przede wszystkim to, że Zbieracie sobie różnego rodzaju rzeczy z ziemi, lutujecie różnego rodzaju półki, lutujecie różnego rodzaju skrzynki i tu warto nadmienić, że ten tryb wprowadza plecaki, czyli macie określoną ilość miejsca w swoim plecaku, no i na takich zasadach po prostu sobie uzupełniacie to, czego wam aktualnie brakuje, albo to, co musicie wziąć, aby wykonać daną misję, albo nie. I teraz to będzie wyglądało tak, że jeżeli na przykład wasza postać umrze, zginie, albo wy zastrzelicie swojego przeciwnika, to z jego ciała wypada jego plecak, do którego możecie wejść i z tego plecaka bezpośrednio wyciągacie, przeciągacie wszystko to, co was interesuje. Poza samym plecakiem, obok niego wypada również broń główna waszego przeciwnika. I te rzeczy, które zbierzecie w trakcie meczu, czy będą to śmieci, czy nie, możecie sprzedać. Jeżeli coś sprzedacie, dostaniecie za to pieniądze i te pieniądze możecie wydać tylko w tej samej rundzie na po prostu lepszy sprzęt, aby w tej samej rundzie grać czymś lepszym, aby łatwiej się było potem wyekstraktować i tak dalej, i tak dalej. D M Z nie ma jak na razie aktualnie w sobie żadnej ekonomii, więc jak na razie dla mnie jest to taki, nie ukrywam, dosyć ciekawy miszmasz grania z botami i z prawdziwymi, żywymi zawodnikami, bo oczywiście ludzie tutaj, gracze prawdziwi też w tym trybie obok sztucznej inteligencji na mapie będą. Natomiast czy jest to tryb, który swoim rozbudowaniem sprawi, że będzie można siedzieć w nim godzinami, tak jak na przykład w Escape from Tarkov albo w Warzone? Jak na razie wątpię, natomiast jest to bardzo fajna podstawa, która później rozwijana w różnego rodzaju zawartości sezonowej, czy też może aktywnościach tygodniowych, tak abyśmy mieli te zadania do realizowania za każdym razem, aby cały czas działo się coś nowego. Może być to naprawdę ciekawą odskocznią, natomiast w swoich założeniach na pewno będzie to takie podejście szybsze, bardziej arkadowe, mniej hardkorowe, bardziej casualowe do trybów Extraction Royale, co oczywiście nie znaczy, że musi być to złe. Po prostu będzie to bardziej w stylu Call of Duty. Do tego też zaprezentowano grafikę, która przedstawia wszystkie dodatkowe rzeczy, nową zawartość sezonową dostępną już od szesnastego listopada. I poczynając od samego początku, oczywiście Warzone dwa kropka zero, czyli nowa mapa Al-Mazrah, nowy tryb gry D M Z, nowy gułag, o którym wspominałem wam już kiedyś, który w tej części Warzone dwa kropka zero będzie gułagiem drużynowym oraz dwa nowe pojazdy, ciężki helikopter oraz Hummer I V. Poza starymi rzeczami, o których wam mówiłem, czyli walką w wodzie, trzema strefami zamykania, które mają być w Warzone dwa, czacie głosowym, playlistą dla trzeciej osoby, zaprezentowano też możliwość przesłuchiwania naszych przeciwników, która ta funkcjonalność oczywiście w nowym Battle Royale'u będzie miała miejsce. Samo Multi Modern Warfare dwa dostanie dwie nowe mapy, Shoot House oraz Shipment, obydwie sześć na sześć. Do tego nowy tryb gry Raid, nowa misja Co-op High Ground, swoją drogą Muszę w końcu te koopy w Modern Warfare dwa ograć, bo jeszcze tego nie robiłem. Oraz playlista C D L, czyli zasady e-sportowe, mapy e-sportowe, rozgrywka e-sportowa. Do tego oczywiście do sezonu pierwszego zostaje dodany tryb hardcore, który teraz będzie się nazywał Tier jeden oraz tak zwany Combat Recorder. Myślę, że wszyscy weterani Call of Duty na tą wieść bardzo się ucieszyli. Jakby tego było mało, dostaniemy również sześciu nowych operatorów. Pierwszym z nich jest Zeus, operator z Nigerii. Do tego mamy Klausa, który jeszcze nie wiadomo jak wygląda, oraz Gaza. Oczywiście doskonale wiemy, że jest to postać z kampanii dla pojedynczego gracza, natomiast to, czego się chyba nikt nie spodziewał, chociaż to Call of Duty, więc dlaczego nie, to będziemy mogli zagrać podobiznami Leo Messiego, Paula Pogby, czy też Neymara, bo tak ich skiny będą możliwe do pobrania w Call of Duty Modern Warfare dwa. Neymar dwudziestego pierwszego listopada, Pogba dwudziestego piątego, a Messi dwudziestego dziewiątego. Do tego Modern Warfare dwa wprowadza lekko odświeżony Battle Pass. Na czym on teraz będzie polegał? Generalnie będziemy mieli więcej możliwości odblokowywania tego, co konkretnie chcemy, nie będąc jednocześnie zmuszanym, aby przechodzić ten Battle Pass po prostu w sposób liniowy od jednego poziomu do setnego. Nowy Battle Pass będzie składał się raczej z takiej multisektorowej mapy. Gracze będą odblokowywać różnego rodzaju przedmioty, wykorzystując tak zwane Battle Tokeny, które będą umożliwiały poruszanie się po tej mapie, niekoniecznie tak jak wspominałem w sposób tylko jeden najważniejszy, ale będziecie mogli iść w prawo, w lewo, do góry, bądź też w dół. Każda mapa ma około dwudziestu sektorów z pięcioma rzeczami do odblokowania w jednym z nich. Oczywiście przed podjęciem decyzji, co chcemy odblokować, będziemy wiedzieć, co na tej mapie i gdzie mniej więcej się znajduje, także podjęcie decyzji, który sektor odblokować, powinno być prostsze i bardziej indywidualne. Wraz z nowym sezonem dostaniemy również cztery nowe bronie, w tym dwie za darmo. W Battle Passie będzie to Victus X M R Sniper Rifle oraz B A S P S M G, natomiast w sklepie albo za wyzwanie będzie do odblokowania Chimera Assault Rifle oraz M trzynaście B Assault Rifle. Ostatnia informacja natomiast tyczy się wbijania poziomów oraz prestiżowania. W Modern Warfare dwa w momencie, w którym osiągniemy rangę pięćdziesiątą piątą, będziemy później w stanie zdobywać prestiże. Co istotne, prestiże te nie będą zarezerwowane tylko do jednego sezonu, a później, gdy wyjdzie kolejny, resetowane. Tutaj prestiże będą permanentne. Sezon pierwszy odblokuje nam cztery nowe prestiże. Prestiż drugi za wbicie rangi setnej, trzeci za wbicie sto pięćdziesiątej, czwarty za dwusetnej oraz piąty za wbicie dwieście pięćdziesiątej rangi. I taka właśnie dwieście pięćdziesiąta to jest ta górna granica sezonu pierwszego. Oczywiście wbijanie prestiży wiąże się z nowymi wyzwaniami oraz nagrodami zdobywanymi w grze. I teraz bardzo ważna informacja odnośnie Warzona Caldery.
a Warzona dwa kropka zero. W momencie, w którym szesnastego listopada wychodzi Warzone dwa kropka zero, przez chwilę Caldera zostanie wyłączona. Tego samego dnia Warzone dwa kropka zero zostanie wypuszczony i w tym samym czasie Raven Software, czyli studio, które jest odpowiedzialne za Warzone dwa kropka zero, będzie sprawdzało w czasie rzeczywistym, patchowało co trzeba, tak aby wszystko chodziło jak należy. W tym momencie Warzone dwa kropka zero będzie już za darmo i w sytuacji, w momencie, w którym dwójeczka będzie już całkowicie stabilna, Warzone jeden kropka zero, czyli Caldera, zostanie przemianowana właśnie na Call of Duty Warzone Caldera jako zupełnie inne, osobne doświadczenie. Najprawdopodobniej będzie to miało miejsce dwudziestego ósmego listopada. I powiem wam tak, podsumowując, niesamowicie mi się to wszystko podoba. Jestem bardzo podekscytowany tym trybem D M Z swoją drogą, chociaż raczej nie nastawiam się na jakieś nie wiadomo co, na jakiś nie wiadomo, Bóg wie jaki game changer. Ot myślę, że to będzie po prostu spoko, porządny tryb i mam nadzieję, że to wsparcie cały czas będzie po prostu dawane. A jeżeli chodzi o samą mapę Al-Mazrah, zarówno pod względem Warzone'owym, czy tym D M Z, to naprawdę bardzo, bardzo mi się ona przede wszystkim wizualnie podoba. Ja po prostu uwielbiam taki brudny, piaszczysty klimat. A jak będzie ostatecznie? Mam nadzieję, że wszyscy się już szesnastego listopada przekonamy i dacie mi znać, czy to wszystko się wam podoba, czy tak raczej średnio. A dzisiaj już się z wami, moi drodzy, żegnam. Mam nadzieję, że miło spędziliście piętnaście minut. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnych materiałach. Pa, pa.